Kochani, wychodzimy trochę na miasto. Światełko zaświecamy. A czekajcie, tu trzeba wyłączyć, nie? Halo? Ups, Simon, jesteś w domu? Jesteś, no to dobrze. Tak, jesteś kluczem, o to. No to my sobie, widzicie, jakie zieleniny mamy? O, mam u siebie, no, mam. Mam porządek. No i tu mieszkamy my. Tu już nigdzie nie ma, nikt nigdzie nie mieszka, tylko my i na górze mieszkanie. A tu mieszkają sąsiedzi moi. O, tu. Jedynie. No to idziemy do samochodziku. O, tu stoi maluszek mój. No, stop, kochany. No, bardzo dobrze. Ale w ogóle nic nie będzie. No. I tak będzie na my. Przepraszam, muszę wyjąć, jednak nie posłuchało mnie. Tu chce do mnie. No.
Im Anschluss zur B49 und Mainburg ist die Fahrbahn.
Ja. Dobra. Myśmy jak kupowali to mieszkanie, to wybraliśmy tak, że było wszędzie blisko. Do pracy, do sklepu. Widzicie, jaka ładna? Na rynek, na pocztę i na dworzec. No, taką ładną choinkę mamy w naszej we wsi. O tak sobie ludzie, patrzcie, tam ładnie okna. Pamiętam, jak jeździłam do Polski, to kurczę pieczone, tutaj było w oknach światełka, a w Polsce moje pierwsze początki, nie? Do kitu, wiecie co, deszcz zaczął padać, no nie, nie uwierzę.
Moja wieś, kochani, w której mieszkam, jest splajtowana. Połączyli się z inną wsią, żeby ich Frankfurt nie wchłonął i na dobre im to nie wyszło. Bo raz, że się jedni z drugimi nigdy nie lubili i nie rozumieli, ups, a dwa, ups, a, Jezu, zaraz się przewróci znowu. A dwa, że no, nic to nie dało, oprócz tego, że musieli ogłosić plajtę. Widzicie, drogi są niezrobione, trzęsie i na naszą ulicę zajeżdżają, zrobili dwie budowy, kochani. Ludzie nie mają, mieszkańcy nie mają gdzie parkować. Jest hotel, ma za mało miejsc parkingowych dla gości i ludzie nie mają gdzie parkować, parkują tam, gdzie nie powinni, a codziennie przyjeżdżają, nawet po dwa razy z tego Ordnungsamtu i kasują po 20 euro. No i tak najpierw zaczęło się od tego, że zaczęli do mnie donosić, bo mały czerwony samochodzik to im przeszkadzał. A teraz, jeżeli jak mój mąż ma home office i jest w domu cały czas, to ja parkuję pod garażem, a mąż na ulicy, na parkingu zajmuje dwa miejsca swoim dużym samochodem, kochany. Tak to wygląda. I się, mówię, każda wredota wyjdzie każdemu bokiem. Nie opłaca się ludziom źle życzyć, nie opłaca się ludziom z ludźmi po prostu walczyć, bo później dostaniesz samego kopa. I ten, który donosił, bo wiem, kto donosił na mojego czerwonego samochodzika, parkuje teraz dwie ulice dalej i w deszczu, i w śniegu, i w wichurze. Musi zapierniczać, kochani, bo donosił. Tak bym, jakby nie donosił, to by to im się nie wymyśliło, że tutaj należy przyjeżdżać i ludziom, kurczę, jakieś tam, bo ta uliczka jest maleńka. Ta uliczka jest niemalże prywatna, można by powiedzieć, kochani. Tak to wygląda. W tej chwili mąż stoi na dwóch miejscach spokojnie. No, mamy trzy samochody. Jeden stoi w garażu. On jest zameldowany od wiosny do jesieni późnej. A drugi, kochany, jest męża bus. Trzeci jest mój smarcik.
Sąsiedzi puszczają zawsze, nie wiem, czy będzie widać. To też jest ładnie udekorowana. I tu się zaczyna. O, i co teraz zrobimy? No właśnie. Tu jest jeden nowy dom stoi, budowa, miejsca zajęte, tu rozwalili drugi, będą stawiać drugi dom. A ja, kochani, podjeżdżam sobie pod mój osobisty garaż. O, mam nadzieję, że nie wywalę sam aparata. Dlatego podjeżdżam bardzo powoli. I jesteśmy już w domciu. O, tak dom wygląda, moi drodzy. Jeszcze tylko wsadzę sobie moje CD, tu, żebym później... Kamerę dowieźliśmy w całości do domu, kochani. No to zaczęło znowu lać, ale to tak ostro. To sprawdzimy, czy jest coś w skrzynce. Bo dzisiaj nikogo nie było, bo ja jestem samotna. Mój mąż pojechał w delegację. Idziemy do domu. No. Tu mamy takiego wielkiego o, kwiatka. On sobie rośnie, widzicie jak ładnie? No. No, grudnik też stoi. I co robi grudnik? Kwitnie, bo grudzień. Tego ucięliśmy, bo by wybił sufit. No a tutaj, o, tutaj zgasło właśnie światło. O, u mnie jest się zawsze willkommen, kochani. Kurczę, kogo my tu mamy? Pieska. Psa Simona mamy. Dzień dobry, Simon. Simonella. Dzień dobry. No chodź pokaż, jak się wita z pancią zawsze. O, tak się ze mną wita. Zawsze. A tu jeszcze jest drugi. O, przepraszam. Zanim ten, to jeszcze się musimy przywitać z drugim. Z drugim koteckiem. Tak, z koteckiem moim. Z drugim moim koteckiem. To jest królewiczek. On nie przyjdzie pod drzwi. Dojechać do końca, do tego Asan, nie? Skończyliśmy na 10. I kochani, lecimy teraz, co tam dalej jest. Do końca, do 24. A co zrobimy sobie? Szaleństwo świąteczne. No więc co mamy tutaj? 11. W 11 jest, kochani, już wam szybciutko mówię.